Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku, jak wiecie, to jest drugi odcinek, więc robimy teraz tutorial na skina dla chłopaka. Przemieniałam się ogólnie w baconika i robimy sobie skina. Czyli bierzemy sobie chłopięce ubrania, wpisujemy sobie boy i bierzemy sobie ten oto ciuszek taki. On ma tak wyglądać właśnie. Bierzemy sobie potem na szoty i wpisujemy sobie pants. Bierzemy sobie te. Jak wiecie, potem wchodzimy na skórę. Bierzemy sobie tą. To jest najważniejsze, to co dzisiaj będziemy mieli. I wchodzimy sobie w te takie. I przemieniamy się na to. Potem wpisujemy sobie
Doświadczyłem, że jeśli spotka żeliwny dotkniesz go, a on obróci głowę i otworzy oczy, trafisz go już w
pink. I wybieramy sobie te włosy.
Oprócz do biodra Luka do biodra.
Tu wybieramy sobie,
Znacznik łowiec.
wpisujemy sobie
Odnowić to na ewidentnie woda zastawiły mi oczy.
glasses.
Zbliżamy się do miejsca, w którym walka odbywa się. To jest
I wybieramy sobie te okulary. Wchodzimy sobie jak zawsze w plecak i wpisujemy sobie backpack, backpack.
Kopiący puściliśmy prosto do
Wybieramy sobie oto ten plecak. Wchodzimy sobie jeszcze w włosy i wpisujemy sobie
Nie mamy której zarastać.
słuchawki. Powinno nam wyskoczyć taka czapka z słuchawkami, a jak nie wyskoczy, to wyskoczy pewnie ta czarna, no i możemy sobie ją założyć. Jak widzicie, to był taki szybki tutorial, więc bye!